I widzowie, takie coś mamy, że sobie pierścień robię na chiński. Chyba ulepszyło. I mamy teraz taki pierek. Mam w sumie dwa pierścienia teraz. Mam taki i taki. Sobie ubiorę ten. O, i trzydzieści pięć życia i to mi się podoba. O, moi drodzy, taka tu jest misja. Skończona. Kolejna kaska wpadła. Co tutaj misja kolejna? szesnaście razy rytu jednocześnie. No to zaraz wracam. Jesteśmy po przerwie, także szesnaście rud lazurytu jednocześnie. Misja powinna być skończona. Kolejne piętnaście milionów, kolejne skrzyneczki i kolejna misja. Otwórz sześćdziesiąt cztery skrzynie górnika. Także wracamy po przerwie. No i co, moi drodzy, jesteśmy już z powrotem. Tak skrzynek sobie przyniosłem, także lecimy sobie je otwierać. Jedyny problem, jaki właściwie może przy nich wystąpić, to brak miejsca w moim ekwipunku, ponieważ nie mam go zbyt dużo i nie bardzo w sumie wiem też, co można z tego wyrzucać, ale to mogę chyba wyrzucać z całą pewnością. A tu nie mam nic do stakowania, dobra. Co tutaj? O, dobra. E, to do kosza. A to się stakuje tutaj. A, chyba się powinien zmieścić tym miejscem. To jeszcze wyrzucić. O, jakaś jedna kryształowa. No, cztery płoty biola, nawet fajnie. Także dropik taki coś tu mamy. I odbieram sobie kolejną misję. I kolejne szkaty. I kolejne piętnaście K K. I wydobądź rudy w kolejności węgiel, szmaragd, węgiel. Dobra, ja zaraz wracam. No i mamy zaliczone. Także kolejne dwadzieścia K K i jeszcze jakaś misja. Co tu jest? Kolejny diament i lazury. Dobra, no to zaraz się widzimy. I, i chyba mam ze sobą te rudy, tylko moi drodzy, przeczytam sobie, jak to działa. Diamentu i lazurytu jednocześnie. Czyli diamentu i lazurytu, czyli tak i tak. To powinno być dobrze. O, działa. I dwadzieścia K K, kolejne skrzynki. Teraz misja chyba z K plusem. Dobra, to ja to wykopuję i wracam. Cześć, witam was widzowie serdecznie. W historycznym momencie. Yy, o, takim.
Pierwszy.
Drugi, kurde.
Tak, o. Wbity, proszę państwa, sto dwudziesty poziom.
Trzeci. <laughs>
<laughs>
sto dwudziesty poziom. sto dwudziesty poziom, ale koksze. I, i, no i nic.
Gzy Alistar zero zero, no nie.
Dzięki, dzięki. Dzięki wszystkim za gzy. Mm, I moi drodzy, misję chyba mamy u badacza, nie? Bo trzeba wejść na tą Odyseję w końcu.
Także coś tutaj on nam gada. Uzbrojenie, więc potrzebujemy dobrego sprzętu, zdradzę ci drogę. Wszystkie potrzebne przedmioty. Ciekawe, czy ja te wszystkie potrzebne przedmioty mam. Zaraz się przekonamy i widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy. Wracamy tutaj. O, a bo to tak działa. Okej. O, już widzę. Nie, nie ogarnąłem. Sorry, jestem głupi. Dzięki za pomoc, Climb. Bo, jak, bo Climb pomógł i Damian i w sumie wszyscy pomogli. Także dzięki. I teraz y, spędzić czas i pięć kamobów. No dobra, to ja idę awczyć. Widzimy się za chwilę. Hejka. Y, chyba zrobiłem sobie zadanko. I nie wiem, czy teraz... O no, zabójca, przywódca, to ja zabijam go i zaraz wracamy. No i mamy zabitego przywódcę. O, i dostałem przepustkę na Odyseję, to możemy od razu sobie tam iść pierwszy raz. Przy okazji dzięki Luki za pożyczenie magnesiku. Także mm, pierwszy raz na Odysei. Znaczy no na tym koncie, nie? Bo jeszcze byłem tam kiedyś na Maćka. No i na Waniszu. Ale sobie wejdę na moim. Ciekawe ile będę bił. Stawiam, że będzie to pięć... Nie, stawiam tak. siedemset tysięcy. Mam masakrycznie słabe bao. Nie wiem, co tu się w ogóle robi. Strażnik Odysei. Ojeju, co on mnie bije? osiemset dwadzieścia, ale mocny. Boję się go, przynajmniej zabiję jedną tapa, bo ja nie chcę jeszcze umierać, dopiero tu wszedłem. Zobaczmy sobie, co to jest ciekawego. O, Elik Ziomal tu jest. On sobie tutaj te mopki bije. O, oła. Jak to działa te słynne ekspienie na płotku? O, super, ale ekspiola, widzicie to? Wiedziałem, że mój bon w końcu kiedyś znajdzie jakieś zastosowanie. A ciekawe ile przeżyje, jak sobie postanowię przyciągnąć moba. Widzimy Elik Ziomala? <clears throat> Co jest? O, Claimowi zabierzemy moby. Czy on umarł? Nie. Nie umarł. Czy on jest taki mocny? A gdzie tu się expi na tym płotku? Słynny. Tu się chyba expi. Dobra, kończymy ten burdel ogólnie, bo e, niepotrzebne się robi długie nagranie. Dlatego żegnam się z wami i do zobaczenia w jakichś kolejnych wstawkach. Cześć! Mamy dzisiaj taką wstaweczkę z losowych zielarki trzech od Kaziego, także pozdrawiamy Kaziego serdecznie. Dzięki, że dałeś. Lecimy z otwieraniem tego. <laughs> Szkatułka Cerbera. Magiczna. O, jeszcze rozdwoiło. Myślę, że Kaziemu się spodoba. Znowu rozdwoiło, więcej Cerbera.
I tutaj umarłego Atlasa, podziemnego strażnika i jeszcze jedna. I jeszcze te skrzynki. Jedna magiczna. Dobra, idę się spytać Kaziego, czy mogę to otworzyć. Dobra, wracamy. Kazi pozwolił. Także otwieramy to wszystko. Nie wiem właściwie do końca. Eee. To w ogóle była za skrzynka, że tu takie fajne rzeczy wypadły. Dobra. Podziemnego strażnika to nie są chyba fajne rzeczy, to wyrzucimy do kosza. Myślę, że Kazi się nie obrazi. Zabójcy to też jakiś trash. W ogóle, żeby mi się, mi się to nie stakowało przypadkiem. E, wakacyjne. To też jest jakiś syf totalny. Także szybko to otworzę. To, to, to do kosza, to tu. Też szybko do kosza. To też, to też. O, losowa kolejna. To jeszcze mamy parę skat fajnych. Cerbera, takie rzeczy. O, myślę nawet całkiem nieźle. Mm. Losowa. I kolejna losowa z losowej. Wielkanocna. E, syfy do kosza. Więcej syfów do kosza. I więcej syfów. Także losowe to nie najlepiej. Wielkanocna. Coś tutaj zestakowało się. Nie wiem w sumie co. A zostały te. Jakiś syf. Pyk. I trzy. Dobra, nie, nie jest to najlepsza rzecz. I co z magicznej? Oj, chyba Kazi nie będzie dumny, no co? <laughs> Ale dzięki Kazi za skrzynki na otwarcie. I widzimy się za chwilę. Hej, witam was w takim małym openingu, bo mamy szkaty z Atlantydy, także właściwie lecę, otwieram, nie gadam pierdół, bo to nie jest jakiś super drop. Ale takie myślę, może parę skrzynek nigdy nie zaszkodzi otworzyć. E, chyba coś popsułem teksturpak z perłą. W ogóle z Wielkanocna jeszcze. Atlasa co? Pusta. Trytona. Kryształowa. I osiem kryształowych. A, a to ciekawy drop. No otworzyć przy okazji poty, to nawet nieźle. Może by jeszcze poleciało coś. A, dobra. Nie jest źle. Losowa. Słaba wielkanocna. Syf. Ojej, bo mi się czas kończy. Z różnościami. A, dwa kryształy. A z Posejdona? Energia Posejdona czy jakiś syf? I tarcza Posejdona. Też jakiś syf. No dobra, nic ciekawego. Hejka, ale jestem widzowie niewyspany. Szósta rano. Trzeba do szkoły wstawać. Sobie skończę zielarę. W końcu.
Jaski skończone. trzy procent na dodatkowe rudę przy wykopaniu. Tak. I tworzymy sobie tą skrzynkę. O, magiczna. Wow. W końcu coś fajnego. Jest nic fajnego. Okej, lecimy. Dwie magiczne. Robi się coraz lepiej. Trzy magiczne. Czyszczenia. Podręcznik. Zaczarowania. Dobra. Stonks, moi drodzy. Trzy magiczne, dobra, to jest ja. Także e, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się za chwilę.